Autorski Teatrzyk Filutka zaprasza. Zaczynamy! Witajcie, moi mili. Pozwólcie, że się wam jeszcze raz przedstawię. Jestem drzewną wróżką i mam na imię Jesionka. Mieszkam w tym oto domku, gdzie goszczę wiele, wiele baśniowych istot. A dzisiaj chcę was zabrać do bajki pod tytułem Buła Safanduła. Wszystko wydarzyło się dawno temu, dlatego muszę użyć swojego baśniowego powozu, który porusza się w czasie i przestrzeni. Poza tym czasami będę musiała się w nim ukryć, ale mój głos będzie zawsze słyszalny. A zatem do dzieła! Och, kochani, muszę już szybko rozpocząć swoją podróż, tym bardziej, że nadchodzi noc. Och, nareszcie dotarłam do bajki. Otóż były sobie dwa smoki, które ze śmiechu zerwały boki. Ach, zaczęłam na wspak, ale teraz opowiem, co było i jak. Na wzgórzu stał zamek, a w nim mieszkał król, władca okolicy, łąk, lasów i pól. Dobrze się żyło w niewielkim królestwie, póki się nie zjawiły dwie zielone bestie. Dwa smoki żarłoki będą napychały strasznie tłuste boki. Okropne okropieństwo, bo podobno przyleciało smocze małżeństwo. Wydrapało nieopodal bardzo wielką jamę. Zeżrą pewnie wszystkich, kto wyjdzie za bramę. I króla, i dworzan, i sługi, orszak naprawdę długi. Władca przerażony czym prędzej zaczął pisać orędzie.
Drodzy kochani poddani, wszystko być może do bani, dlatego szukam rycerzy, niechaj ze smokami się zmierzą. Na tego, kto bestię pokona, czeka me berło i korona.
Nie obiecał ręki królewny, bo miał tylko synka na domiar mamin synka.
Nieładnie go zwano Buła, bywało i niezguła, a czasem Safanduła. Oj, często mawiał król.
Cóż to za dziedzic? Wstyd i ból.
Właśnie już słychać głos małżonki. Synusiu, włóż opończę. Na zbroję opończę i ja się chyba wykończę. Mamuśko, nie rób obciachu, bo wcale nie czuję strachu. Pogonię oba smoki, aż będą robić podskoki. Nie ma mowy, kochanie, teraz w komnacie zostaniesz. Oj, przestań już tak buczeć, zamykam na trzy klucze. Nie zeżre mi jedynaka żadna zielona pokraka. Co było dalej, trudno uwierzyć, bo żaden rycerz nie mógł się zmierzyć z potworami. Bo nagle zniknęły gdzieś za chmurami. Lęk się nad krajem cały czas snuje, gdzie się podziały te chytre zbóje.
Pewnie już smoków nikt nie pokona.
Władcy ze zmartwień spadła korona. Nagle przed bułą stanęły dwa duszki, którym królewicz zostawiał okruszki ze srebrnej patery, bo był w istocie dobry i szczery. Dlatego elfiki przyniosły mu wieści, aż trudno w głowie te fakty pomieścić. Otóż dwa smoki, jak kozły śpiewał, nie jedzą ludzi, a rosłe drzewa. Gdzie będą mieszkać śliczne wiewiórki? O co Rysiowa ostrzyć pazurki? Gdzie znajdą misie przepyszny miodek? Zapytał duszek mimochodem. Kto nam zgotuje pyszne paluszki, bo zeżrą pewnie dom drzewnej wróżki. Tymczasem zniknęły buki i dęby ze trzy jesiony, żeby wyliczyć zabraknie strony.
Och, nareszcie jestem najedzony,
rzekł smok do swojej smoczej żony.
Z przejedzenia nie łapię wręcz tchu. Utnijmy drzemkę, o tutaj na mchu.
Smoki schowały wielkie pazury i ułożyły brzuchami do góry.
Na to w zaroślach czekały już duszki, bo taką radę dostały od wróżki. Wyjęły pęk traw oraz witki i chociaż zwyczaj to brzydki, dalejże smoki łaskotać, aż bestie zaczęły chichotać. Potem śmiać coraz głośniej, w końcu bardzo donośnie. Za chwilę oba żarłoki ze śmiechu zerwały boki. A ze smoczej pary orety zostały tylko portrety. Jasny dowód na to, że istnieją polne duszki, bardzo dzielne, choć maluszki. I tutaj się kończy fabuła, a tron odziedziczył Buła Safanduła. Tak oto doszliśmy do końca tej historii, moi mili. Mam nadzieję, że nasza wspólna, bajkowa podróż była bardzo udana. A teraz kolejna niespodzianka. Dosłownie przed kwadransem odwiedziła mnie znamienita przyjaciółka, królewska niańka Mańka. Maniu, bardzo cię proszę, chodź tu do nas. Witajcie, kochani! Jakże miło was poznać i już dzisiaj zaprosić w karnawałową podróż do bajki pod tytułem Król Żądełko. Do zobaczenia i do usłyszenia. A teraz, droga Maniu, chciałam cię zaprosić do ogrodu na chwilę odpoczynku wśród śpiewu ptaków i zapachu kwiatów. Pa, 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 kurtyna!